Szanowni Państwo, przechodzimy do zadawania pytań i przypominam też, że o dwunastej mamy głosowania w Sejmie. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Paulina Moroza, T V P Info. Szanowni Państwo, panie premierze, wczoraj na antenie Telewizji Polskiej była premiera serialu, serialu Reset. Są tam przedstawione nieznane dokumenty, informacje na temat polsko-rosyjskiego resetu w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego i chciałam zapytać pana premiera, jak ważne jest to, żeby Polacy poznali prawdę na temat tego, jak wyglądała polityka rosyjska Donalda Tuska właśnie w tych latach. Dziękuję.
Jest, szanowni państwo, szalenie ważne, aby Polacy poznali, jaka była polityka wszystkich rządów wobec Rosji i wszystkie elementy tej polityki powinny być wyjaśnione, ponieważ to właśnie ta polityka, polityka lat dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego odpowiada za potężne zaniedbania. Ale wszystko oczywiście powinno być weryfikowane. My tutaj absolutnie nie mamy niczego do ukrycia i dlatego bardzo dobrze, aby były mechanizmy, które weryfikują to, co się stało. Ja tego serialu, o którym pani redaktor mówiła, nie oglądałem, ale jak najbardziej pamiętam to, co się działo w tamtych latach, związane z, właśnie z resetem, likwidacja na przykład procesu instalowania tarczy antyrakietowej. Oczywiście decyzja amerykańska, ale niestety również tutaj polskie władze nie zrobiły niczego, żeby tę tarczę potem konstruować w Polsce. Albo kwestie gazowe, uzależnienia gazowego od Rosji, albo stuprocentowe czy blisko stuprocentowe uzależnienie od ropy rosyjskiej i brak działań w tym zakresie, albo uzależnienie w zakresie energetycznym. To są wszystko tematy, które Polacy powinni poznać i wszyscy, którzy się tym interesują, mają prawo po prostu poznać fakty. Jestem jak najbardziej za tym.
Bardzo proszę, pan redaktor.
Sebastian Napieraj, T V N dwadzieścia cztery. Pierwsze pytanie do pana premiera. Czy pana zdaniem osoby pracujące w spółkach Skarbu Państwa, będące powiązane z obozem Zjednoczonej Prawicy, zarabiają za dużo? To jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie do pani minister Marleny Maląg. Chciałem zapytać o dotacje dla D P S-ów w Wielkopolsce. Czy już wiadomo, czy tym D P S-om, które zostały odebrane te pieniądze, mówię o dwudziestu siedmiu D P S-ach, te dotacje jednak powrócą? To jest pierwsza rzecz. I druga rzecz dotyczy ustawy o przeciwdziałaniu przemocy wobec dzieci złożonej przez suwerenną Polskę. Czy państwo będą popierać tę ustawę?
Ciekaw jestem, czy redakcja w całości pokaże tę moją e, odpowiedź. Menadżerowie w spółkach Skarbu Państwa w czasach Prawa i Sprawiedliwości zarabiają zdecydowanie mniej niż w czasach Platformy Obywatelskiej. Co pan redaktor na to?
Dodatkowo chcę powiedzieć, że obroty które firm, którymi zarządzają
Zweryfikowałem te dane, panie premierze, jeżeli mogę powiedzieć, prezesi niektórych spółek.
Panie redaktorze, ale może pan, może pan dokończyć premierowi pozwolić?
menadżerowie, są dużo, dużo wyższe. Zyski w wielu miejscach są dużo
Bo to nie jest do końca prawda.
Niebywałe.
bardziej pokaźne, natomiast wynagrodzenia są niższe, ponieważ rząd Prawa i Sprawiedliwości już na początku naszych rządów obniżył znacząco wynagrodzenia dla menadżerów spółek Skarbu Państwa. Wystarczy porównać sobie wynagrodzenia, to jest dostępne. Pokażemy to albo jeszcze dzisiaj, albo jeszcze jutra, jutro, tak żeby cała opinia publiczna zobaczyła, jak Platforma Obywatelska wtedy zarządzała spółkami Skarbu Państwa i jakie były wynagrodzenia menadżerów spółek Skarbu Państwa.
Bardzo proszę, pani minister, pani minister, panie redaktorze,
To jeżeli tylko mogę doprecyzować, bo weryfikowaliśmy te dane, proszę pana.
Szan...
ale panie redaktorze, panie redaktorze, panie redaktorze, panie redaktorze, panie redaktorze.
Dla przykładu, jeżeli chodzi o Orlen, faktycznie za rządów P O P S L prezes zarabiał więcej niż obecnie. Dla przykładu zarządu P Z U, K G H M czy P G N G zarabiają obecnie i kosztują Polaków więcej, bo są większe.
Czy to jest niebywałe?
One spuchły, spuchły także za.
Panie redaktorze, ale panie redaktorze, możemy w studiu telewizyjnym się powymieniać faktami, z chęcią przyjdę.
Myślę, że odpowiedziałem na to pytanie właśnie w całej rozciągłości, to znaczy pokazałem, że i obroty są dużo większe i w wielu przypadkach zyski są większe, zarządzanie jest lepsze, zarządzanie spółkami Skarbu Państwa nie powinno mieć wymiaru politycznego, natomiast wynagrodzenia są niższe.
Na...
Wynagrodzenia są niższe, a jeszcze, szanowni państwo, popatrzcie na te wynagrodzenia również uwzględniając inflację i my to bardzo skrupulatnie policzymy i pokażemy całej opinii publicznej. Ciekawe, czy redakcja T V N wtedy pokaże te fakty.
A ja zapytałem, czy nie są
Bardzo proszę, pani minister Maląg.
Szanowny panie redaktorze, pozwolę.
Panie, mi... panie redaktorze, panie redaktorze, a pan wie, że za dziesięć minut...
Nie podoba się redakcji T V N ta odpowiedź, ale nic na to nie poradzę, takie są fakty.
Niebywałe. Panie redaktorze, panie redaktorze, ja mam takie pytanie, bo za panem stoi trzech innych redaktorów. Za dziesięć minut, za dziesięć minut jest posiedzenie Sejmu. Ja wiem, że pan by chciał zająć tutaj większość czasu, ale dajmy pani minister odpowiedzieć na pana pytanie, bo pan zadał dwa pytania. Bardzo proszę, pani minister Maląg.
Szanowny panie premierze, szanowny panie redaktorze, dziękuję za to pytanie, które po raz trzeci mi jest zadawane w ten sam weekend, bo od soboty to pytanie stacja T V N zadaje i myślę, że wczoraj precyzyjnie odpowiedziałam, tak, te domy pomocy społecznej, a przypomnę, że domy pomocy społecznej to jest zadanie własne samorządu. Rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego od czasu kowida i także w latach wcześniejszych wspomaga samorządy w prowadzeniu domów pomocy społecznej i te domy w Wielkopolsce, które miały z, y, pewną korektę środków, które wpływają na ich konto, będą miały y, zrefundowane. Pan wojewoda taką decyzję podjął i państwo o tym wiecie.
Bardzo proszę, pan...
Jeszcze pytałem o ustawę dotyczącą przeciwdziałania krzywdzeniu dzieci popieraną przez suwerenną.
A. Panie redaktorze, dzisiaj odpowiadałem na to pytanie na
Ale
Szanowny panie...
konferencji prasowej, ale panie, panie redaktorze, ja dzisiaj odpowiadałem rano panu na konferencji prasowej w tej sprawie.
pani, pani minister, pytam Marleny Maląg.
Bardzo bym wdzięczny pan redaktor Białkowski, bo my mamy za pięć minut pojechać do Sejmu, panie redaktorze.
Do pani minister, bo to do pani minister skierowane pytanie.
Ja wiem, że...
Bardzo bym prosił o odpowiedź na to pytanie.
Niesamowite. Panie redaktorze, dzisiaj pan to samo pytanie zadał w Sejmie, na nie udzieliliśmy odpowiedzi. Bardzo proszę, pan redaktor Białkowski.
Ja nie pytałem pani minister, pytam panią minister, przecież zadałem to pytanie, przecież słyszeliśmy to pytanie.
Ale jestem rzecznikiem rządu, też udzielam odpowiedzi w tej sprawie. Bardzo proszę, pan redaktor Białkowski.